Ostatnio nie mamy wiele powodów do radości, tak się jakoś złożyło, że zmagamy się z problemami, które dotykają nas wszystkich. Niestety dziś przychodzę do Was również z niezbyt optymistycznym tematem, jednak uznałem, że jest on ważny i warto o nim zrobić materiał już teraz, a nie czekać do maja, czerwca, lipca. To również jest problem, który może dotknąć olbrzymią liczbę osób w naszym kraju, dlatego warto być świadomym i być może to, co tutaj powiem, komuś pomoże, może zmieni czyjś pogląd na świat. Zobaczymy. W każdym razie czeka nas susza. Tak naprawdę to już się z nią zmagamy, tylko większość z nas jeszcze jej nie odczuwa tak wyraziście. Nie jest jeszcze ona tak bardzo zauważalna, ponieważ to zjawisko pogodowe zazwyczaj kojarzymy z olbrzymimi upałami. Jednak susza to nie tylko domena upalnego lata. Możemy rozróżnić cztery główne rodzaje suszy. Suszę meteorologiczną związaną z opadami, suszę hydrologiczną, która opisuje stan wód powierzchniowych, suszę hydrogeologiczną związaną z wodami podziemnymi i suszę rolniczą dotyczącą nawilżenia gleb. Tej zimy zdecydowanie we znaki dała nam się susza meteorologiczna. Wszystkiemu winna była łagodna, bezśnieżna, sucha zima. Największy wpływ na to, by nawilżyć gleby i sprawić, by mogły one na dłużej zakumulować wodę, mają jesienne opady. Wtedy też nie jest gorąco i ta woda nie wyparowuje tak szybko jak w lecie, a także gruba zimowa pokrywa śnieżna, topniejąca powoli wiosną. Tej jesieni i zimy, pewnie pamiętacie, niewiele było opadów, deszczowych czy śnieżnych dni, a co za tym idzie, woda nie została zakumulowana w glebach. Miesiące takie jak grudzień czy styczeń były bardzo suche pod tym względem. Sytuacja trochę poprawiła się w lutym, w niektórych miejscach spadło 200-250% normy opadów, jednak pomogło to na krótko. Od połowy marca znów opady są bardzo skąpe. Susza meteorologiczna siłą rzeczy wymusza także suszę hydrologiczną i to również w tym momencie obserwujemy. Już na ponad 50% stacji pomiarowych imgw odczytujemy stan wody niskiej. Tak więc już w tym momencie, mimo połowy kwietnia, duża część kraju jest objęta suszą meteorologiczną lub hydrologiczną, a w wielu wypadkach jedną i drugą. Dodatkowo powoli pojawia się także problem suszy hydrogeologicznej. Obserwujemy stopniowy spadek stanu wód gruntowych. Zresztą dla zainteresowanych wrzucam w przypiętym komentarzu link do strony, gdzie możecie monitorować aktualny stan suszy i wielu parametrów z nią związanych. Od kilku lat mówimy o tym, że susza co roku nawiedza nasz kraj. W roku 2019 mieliśmy bardzo upalny czerwiec, wiele upraw przez to ucierpiało. A należy zwrócić uwagę, że w 2019 w kwietniu stan suszy hydrologicznej i meteorologicznej był dużo lepszy niż w roku obecnym. A prognozy nie są optymistyczne. Najprawdopodobniej czeka nas kolejne upalne, rekordowe pod względem temperatur lato, a także niewielka ilość opadów w nadchodzących 3 miesiącach.
Możemy spodziewać się także suszy rolniczej, uboższych plonów, a co za tym idzie wzrostu cen wielu towarów. Niektórzy naukowcy uważają, że tak złej sytuacji hydrologicznej jak w tym roku w kwietniu jeszcze nigdy nie było. A co za tym idzie, jeśli prognozy pogodowe na maj, czerwiec i lipiec się sprawdzą, możemy mieć do czynienia z największą suszą od 50 lat, a być może największą suszą w ogóle w historii naszego kraju. Szacuje się, iż mamy w tym momencie takie niedobory wody, że żeby stan wód w rzekach się wyrównał, musiałoby teraz padać intensywnie przez 3 miesiące. Tylko nie chodzi tutaj o gwałtowne, ulewne deszcze czy burze, do jakich przyzwyczajeni jesteśmy w miesiącach letnich. Woda pochodząca z nich zazwyczaj nie wsiąka w glebę, tylko szybko spływa. Sytuację poprawiłyby równe, jednostajne deszcze padające co najmniej kilka godzin non-stop. Klimat Polski jest przejściowy, na granicy oceanicznego i kontynentalnego. Z tego też powodu z zasady mamy mniejsze zasoby wodne niż inne kraje, np. zachodniej Europy. Szacuje się, że w Polsce na jednego mieszkańca rocznie przypada mniej niż 2000 m3 wody, kiedy na statystycznego mieszkańca Europy przypada jej około 4,5 tysiąca metrów sześciennych rocznie. Od ponad 50 lat mówi się o problemie pustynnienia, stepowienia Polski. Można to też nazwać odwodnieniem. Podałem trzy różne nazwy, bo jak sami widzicie, wzbudzają one różne emocje. Pustynnienie kojarzy nam się bardzo źle i większość ludzi może pomyśleć, że to przesada. Odwodnienie jest z kolei bardzo delikatną nazwą zjawiska, które może zostać zignorowane. Jakby tego nie nazwać, to zmiany klimatu powodujące ubytek zasobów wodnych w naszym kraju następują i każdego może w przyszłości ten problem dotknąć. I właśnie te zmiany klimatu w głównej mierze sprawiają, że dawniej susza pojawiała się raz na kilka lat, a obecnie jesteśmy na nią skazani corocznie. Jedynymi z najlepszych miejsc, gdzie akumuluje się woda, są bagna, mokradła, torfowiska. Niestety takich terenów jest w Polsce coraz mniej. Mnóstwo z nich wysycha i traci swoje właściwości. A to właśnie one regulują nie tylko obieg wody w przyrodzie, ale także węgla. Torfowiska akumulują dwutlenek węgla z atmosfery, a co za tym idzie, schładzają klimat. Kiedy znikają, to nie tylko tracimy możliwość zakumulowania wody, ale także w atmosferze zostaje coraz więcej gazu cieplarnianego, jakim jest CO2. A nie są to małe ilości. Wysuszone torfowisko potrafi z hektara emitować kilkadziesiąt ton dwutlenku węgla do atmosfery rocznie.
Jednak mimo że to bardzo ciekawe, wolałbym się w tym materiale skupić na obiegu wody w tego typu miejscach. Oczywiście susza meteorologiczna również sprawia, że są one uboższe w wodę. Niestety dużo też jest winy człowieka w ich zaniku. Szacuje się, że w Polsce odwodniliśmy aż 80% torfowisk, głównie poprzez betonowanie, regulowanie i skracanie koryt rzecznych przepływających przez takie miejsca i zasilających je. Meandrująca rzeka jest korzystna dla środowiska i obiegu wody, dla interesów człowieka niestety nie zawsze. Ale dlaczego bagna czy torfowiska są takie istotne w kontekście walki z suszą? Po pierwsze, o czym już powiedziałem, ochładzają klimat poprzez akumulację CO2. Po drugie, lokalnie w ich pobliżu występuje klimat wilgotniejszy, a wilgotniejszy klimat jest chłodniejszy niż suchy. Dodatkowo podczas upałów w okolicach bagiennych co kilka, kilkanaście dni przez zjawisko intensywnego parowania dochodzi do powstawania opadów. Woda, która wyparowała, wraca na ziemię w postaci deszczu. Szacuje się, że aż 40% wody krąży w ten sposób w lokalnym obiegu. No tylko muszą istnieć takie miejsca, które podczas upałów mają wodę i potrafią ją oddać. Likwidując takie miejsca, likwidujemy lokalny obieg wody, jeszcze bardziej skazując się na suszę. A co ciekawe, często robią tak rolnicy, chcący wykorzystać jak największe tereny pod uprawę, a potem się okazuje, że nie mają jak zapewnić uprawianym roślinom wody. Pamiętam, jak byłem na studiach, na każdym środowiskowym przedmiocie. Ja studiowałem inżynierię środowiska na Akademii Górniczo-Hutniczej, czyli kierunek o przekształcaniu i zmianach zachodzących w środowisku. Pojawiał się termin zrównoważony rozwój. Pojęcie to mówi o takim gospodarowaniu zasobami, terenami i tym podobne, żebyśmy osiągnęli swój cel, ale z jak najmniejszą szkodą dla środowiska. Tak by społeczeństwo było zadowolone, środowisko nie było zdegradowane, a rachunek ekonomiczny się zgadzał. Dlatego uważam, że każde nasze działanie, czy to w skali mikro, czy w skali makro, czy dotyczące suszy, czy także innych aspektów, nie tylko stricte środowiskowych, powinno być poprzedzone planowaniem i próbą przewidzenia konsekwencji, a obserwuje się, że często o tym nie myślimy. Tutaj taki przykład związany z suszą, no bo ten film jest o suszy. Bobry. Nie ma innych zwierząt, które robiłyby więcej pożytecznego dla człowieka i gospodarki wodnej niż właśnie bobry. To dzięki ich tamom zachowuje się wiele wody w glebach, zachowuje się wiele środowisk bagiennych. Jednak wiemy również, że są to zwierzęta znienawidzone przez wielu rolników. Większość tam bobrowych na obszarach rolniczych jest niszczona, ponieważ ludzie boją się wody w krajobrazie i przekształcają tereny wilgotne na łąki czy pola, a czasami nawet zabudowują te tereny. A takie działania nie są korzystne ani podczas suszy, o czym już mówiłem, ani podczas powodzi. Przecież tereny te są terenami zalewowymi. Sami niszczymy nasz bufor bezpieczeństwa. Ewidentnie jest to działanie niezgodne z zasadą zrównoważonego rozwoju. A jestem przekonany, że gdyby się nad tym poważnie zastanowić, to można wymyślić kompromisowe rozwiązanie korzystne i dla rolników, i dla środowiska. Niestety w naszym kraju przez wiele dziesięcioleci gospodarka hydrologiczna była źle prowadzona, a obecnie też się jeszcze robi za mało i nie ma się co dziwić, że społeczeństwo, rolnicy nie zawsze wiedzą, jak postępować i czym jest zrównoważony rozwój. Niestety obecnie obserwujemy ewolucję klimatu Polski w kierunku dwóch pór roku. Suchej i łagodnej zimy, która będzie bardziej deszczowa niż śnieżna, oraz upalnego, nieznośnego lata. Niby wydłuża to sezon wegetacyjny, jednak gwałtowne zjawiska pogodowe, takie jak burze czy trąby powietrzne, mogą nam się dać we znaki. Dodatkowo szacuje się, że problemy z ilością wody będą się pogłębiać. To nie jest ostatni rok, w którym susza będzie nam dokuczać. Wiąże się to także z pożarami. W sumie o tym nie wspomniałem wcześniej, a przecież w kwietniu do tej pory było już ich wiele. Palą się lasy i łąki. Głównie odpowiada za nie człowiek, ale przesuszona ściółka w lasach nie pomaga. Obecnie zagrożenie pożarowe w większości Polski jest duże lub średnie. Co możemy zrobić, żeby zniwelować skutki suszy w naszym kraju? Przede wszystkim zastanowić się, jak nasze działania na ten aspekt wpływają. Dziś już w Polsce nie prostuje się i nie betonuje rzek. Wiadomo, że ich naturalny charakter powstrzymuje suszę. Powstają także inicjatywy, które dbają o rzeki, jeziora, bagna i mokradła, a także poprawiają warunki retencji na innych terenach poprzez chociażby budowę sztucznych zbiorników wodnych czy terenów zielonych w miastach, co jest szczególnie ważne, ponieważ na takich terenach, jeśli pojawi się woda w postaci deszczu, to przez zabetonowanie wyjątkowo szybko spływa, a warto ją zatrzymać. Tereny zielone pochłaniają wodę i spowalniają jej uciekanie ze środowiska. Tylko to jest skala makro, a czy możemy coś zrobić w skali mikro? Przede wszystkim już dziś oszczędzać wodę. Jej zasoby w Polsce kurczą się i warto mieć to na uwadze. W poprzednim roku w niektórych miejscach, niektórych gminach były problemy z dostawą wody. Oszczędzać można na przykład używając do podlewania zamiast wodociągowej wody deszczowej. Oczywiście jeśli tylko jest taka możliwość. Rekomenduje się także, by zamiast trawników siać łąki kwietne. Takie rozwiązanie zdecydowanie lepiej utrzymuje wilgotność gleby. Myślę, że na dziś to wszystko. Pewnie do tematu suszy, upałów i zmian klimatycznych będę w tym roku jeszcze wracał, ponieważ problem cały czas nas dotyka i niestety będzie obecny. Mam nadzieję, że ten materiał komuś pomógł, być może coś uświadomił. Dajcie znać, co na ten temat myślicie, czy działacie jakoś, żeby zapobiegać suszy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.